Lub y, odrzuca nas y, właśnie te wykonywanie wdechów. Dlatego można wtedy zaniechać y, wdychania powietrza. Najważniejsze właśnie w R K O jest, są prawidłowe uciśnięcia. Powinny one być wykonywane w, w tempie około sto na minutę, w głębokości od czterech do pięciu centymetrów. Dobra, i e, kiedy stracimy siły, to wiadomo, że nie będziemy się...
Bo sama się na pewno nie
No dobra, dziękuję może. E, Potem zapraszamy pod właśnie tutaj na nasz punkt. Będziemy sobie, fantom jest dostępny, będziemy ćwiczyć, zachęcać do ćwiczenia właśnie na fantomie. Do jednych, do bardzo częstych, często spotykanych na polskich drogach. E, Wiesz, dlatego właśnie zasada działania jak zwykle taka sama, czyli ratownik zabezpiecza miejsce zdarzenia
Halo, pana.
oraz siebie.
Pana, słyszy mnie pan? Halo, pana, pana, słyszy mnie pan? Halo, halo.
Poszkodowany nie reaguje. Eee, teraz tak. Musimy dostać się do poszkodowanego, żeby sprawdzić mu oddech. Niektóre kaski nam to nie uniemożliwiają. Jeżeli ka- byłby kask bez żuchwy,
Raz, raz. Poziomek i wieli, proszę do biura.
moglibyśmy sprawdzić to bez kask, a żuchwę, po to, żeby przejąć stabilizację. Dobra, w tej chwili drugi właśnie poszkodowany może delikatnym ruchem pełzakowatym, robaczkowym zdjąć ten kask. Bardzo, robimy to bardzo powoli, żeby nie narazić poszkodowanego, poszkodowanego na dodatkowe ruszanie głową. Dobra. I w tej chwili drugi, drugi ratownik przejmuje stabilizację głowy, natomiast pierwszy metodą widzę, słyszę, czuję e, będzie sprawdzał oddech.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Tak, jeżeli poszkodowany bezpiecznej, natomiast oczywiście wzywamy karetkę. I to jest teraz ten moment na, na wezwanie karetki.
Podajemy informacje o organach, które jeszcze mogą przespać?
Tak, jak... <laughs> Nie, znaczy... O organach raczej nie, ale...
Nie, żartuję, żartuję.
Nie, no wiesz. Tak, porwane organy powinniśmy zabezpieczyć w sposób taki, że... Jakiś przykład może? No ręka, no to...
Drugi ratownik może delikatnie buchnąć w karoserię samochodu, żeby właśnie poszkodowany może sprawdzić, czy reaguje. O. Poszkodowany nie reaguje. Wtedy otwieramy właśnie drzwi. Może być z tym zawsze problem, no bo to różnie, różnie to bywa po wypadkach komunikacyjnych. I oraz rzucamy światło awaryjne. Dobra? Teraz tak.
Niekiedy trzeba odłożyć akumulator.
Zgadza się, no ale to już yy, raczej nie... Tak, ale... To nie jest właśnie nasz zakres. Może się tak zdarzyć, że trzeba, ale to nie każdy potrafi. Raczej... No właśnie, raczej właśnie odłączenie akumulatora należy do strażaków. Zakładamy, że poszkodowany nie oddycha. W przypadku, gdyby oddychał, możemy zostawić go w samochodzie. Natomiast jeżeli nie oddycha, musimy jak najszybciej yy, wydobyć go z pojazdu i przystąpić do R K O. Dobra. E, obejmujemy... Nie wiem, wiesz? Obejmujemy poszkodowanego pod pachą jedną ręką, drugą ręką chwytamy za żuchwę i takim delikatnym, ale zdecydowanym ruchem wyciąg- przykładamy go na swoją stronę i wyciągamy za, yy, za brzuch i za głowę, tak, trzymając z samochodu. Układamy na płaskiej powierzchni. Dobra. W tej sytuacji jeden z ratowników może stabilizować głowę, natomiast drugi przystąpić do resuscytacji rąk. trzydzieści do dwóch, trzydzieści uciśnięć do dwóch wdechów. Przerywamy resuscytację w przypadku opadnięcia sił, zmiany przez ratownika medycznego lub powiedzmy kolegę, e, lub gdy poszkodowany odzyska oddech.